Czy to nie byłoby absurdalne, gdyby jakiś człowiek stojąc z boku powiedział, to możliwe, aby przez przypadkowo przewrócenie się tych pięćdziesięciu różnych butelek, z każdej z nich tak wypełniła dokładnie taka ilości substancji, jaka jest potrzebna, aby następnie sama się pomieszała, tworząc konkretny lek. To twierdzenie jest całkowicie sprzeczne z logiką, niemożliwe do wyobrażenia sobie i w ogóle absurdalne. Nawet najbardziej naiwny umysł nie mógłby uwierzyć w coś takiego. Otóż każda żywa istota jest trochę jak takie lekarstwo. Weźmy jako przykład ciało człowieka. Nasze ciało składa się z około trzydziestu siedmiu bilionów dwustu miliardów komórek. Każda z tych maleńkich jednostek zawiera ponad sto tysięcy cząsteczek białek, które pełnią kluczową funkcję. D N A, czyli nasz materiał genetyczny, składa się z około trzech miliardów par zasad i mieści od dwudziestu tysięcy do dwudziestu pięciu tysięcy genów, które kodują wszystko niezbędne dla życia białka. Skład chemiczny ludzkiego ciała jest również precyzyjnie określony. Tlen stanowi około sześćdziesiąt pięć procent, węgiel osiemnaście i pół procent, wodór dziewięć i pół procent, a azot trzy i dwie dziesiąte procent. W naszym ciele znajdują się co najmniej sześćdziesiąt różnych pierwiastków, a nawet najmniejsze zaburzenie ich proporcji może stanowić poważne zagrożenie dla życia. Precyzja jest kluczowa dla utrzymania życia. Temperatura ciała jest precyzyjnie utrzymywana w zakresie około trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza. Wartość pH krwi musi mieścić się w wąskim przedziale od siedmiu i trzydziestu pięciu setnych do siedmiu i czterdziestu pięciu setnych. Odchylenie o zaledwie dwa dziesiąte procent tej wartości może być śmiertelne. Poziom cukru we krwi kontrolowany przez złożoną równowagę harmonią utrzymuje się w zakresie od siedemdziesięciu do stu miligramów na decylitr. W ludzkim ciele produkowane jest ponad sto tysięcy różnych rodzajów białek, z których każdy enzym jest zaprojektowany dla katalizowania tylko określonych reakcji. Wszystkie te białka są wytwarzane dokładnie tam, gdzie są potrzebne i w odpowiednich ilościach, co świadczy o niezwykłej organizacji i wydajności organizmu.